1 czerwca Wielkie Święto Michałowa.
W imieniu Stowarzyszenia Grzmot Podlasia serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Michałowa na godzinę 8:30 na wycieczkę rowerową spokojnym tempem 10 km z okazji nadania praw miejskich Michałowa.
Na godzinę 9 zapraszam na pływalnię na próbę poprawienia rekordu w drużynowym pływaniu długodystansowym na 5 km. Na godzinę 10 zapraszam na boisko siatkarskie przy amfiteatrze na rozgrywki siatkówki plażowej.
O 9:30 odbędzie się sesja Rady Miejskiej w Michałowie, podczas której podejmiemy uchwałę odnośnie Szkoły Średniej w Michałowie. Po sesji odbędzie się Michałowski Okrągły Stół. Serdecznie zapraszam.
Cukiernia Sowa przygotowała gigantyczny tort z okazji 10. rocznicy nadania praw miejskich dla Michałowa. Wszystkich mieszkańców zapraszamy na ten słodki poczęstunek.
O 9:30 w Parku Miejskim rozpocznie się wystawa Michałowo Dzisiaj. W rozstawionych namiotach zaprezentują się jednostki gminne oraz wielu wystawców. Spodziewajcie się wielu atrakcji, m.in. każdy z Was będzie mógł sprawdzić, jak się jeździ elektryczną Teslą.
O godzinie 12 oficjalne obchody rozpoczynamy w naszym michałowskim parku. Mieszkańcy i goście, koniecznie musicie być.
O godzinie 15 nad zalewem rozpoczyna się Dzień Dziecka.
W programie między innymi animacje z animatorem, konkursy, malowanie twarzy, gogle wirtualnej rzeczywistości, lot balonem, przejażdżka ciuchcią oraz bryczką konną.
Od godziny 20 zapraszam na blok rozrywkowy, w którym odbędą się koncerty zespołów Marcin Siegieńczuk, Obraz Kontrolnej Obery oraz Gwiazda Wieczoru zespół Myslovitz.
Zapraszam wszystkich 1 czerwca na Wielkie Święto Michałowa.